Jesteśmy coraz bardziej mobilnymi konsumentami, którzy już nie tylko wyjeżdżają po to, żeby coś zwiedzić, zobaczyć, odpocząć, ale również coś kupić. Są nawet konsumenci, którzy korzystają z tak zwanych akcji wyprzedażowych, gdzie kupowane są tanie bilety po to, żeby rzeczywiście polecieć do Mediolanu, Paryża czy Wielkiej Brytanii, na przykład Londynu, po to, żeby zrobić zakupy, jakieś okazjonalne zakupy. Warto pamiętać, że w państwach Unii Europejskiej obowiązuje nas to samo prawo, które obowiązuje w Polsce. Ono może być z minimalnymi różnicami, ale de facto jest ono identyczne, czyli jeżeli kupujemy jakąś rzecz, która nie jest żywnością, która nie jest nieruchomością, to mamy 2 lata od daty zakupu na złożenie reklamacji. Ważne jest to, że tę reklamację w przypadku towaru wadliwego trzeba będzie złożyć w państwie, w sklepie, w tym miejscu, gdzie dokonaliśmy zakupu. A więc wszelkiego rodzaju dowody zakupu, paragony są szalenie istotne. Natomiast to jest oczywiście teoria. W praktyce często konsument nie wraca już do miejsca, które raz odwiedził. Stąd też warto, kupując na różnego rodzaju wyprzedażach, czy nawet w zwykłych, tradycyjnych, po zwykłych, tradycyjnych cenach towary, pamiętać o tym, że bardzo często na terenie Unii Europejskiej obowiązuje tak zwana eurogwarancja. To jest coś, co pozwala konsumentowi w przypadku zakupu zepsucia się czy zakupu towaru wadliwego na zgłoszenie reklamacji w kraju, w którym on mieszka. I to jest istotne, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście w tej eurogwarancji wymieniona jest na przykład Polska, jeśli zamierzamy reklamować w Polsce.